Połowę życia nie wiedziałem, co to korki. Przez drugie pół zrozumiałem, co to ciągi, dlatego teraz robimy sobie zadanko trzydzieste drugie za cztery punkty. No, o, w zasadzie jest to no, no banalne, co tu dużo mówić. Mamy ciąg arytmetyczny, mamy powiedziane, że pierwsze sześć wyrazów i ich średnia jest równa szesnaście, a różnica jest minus cztery. Więc od czego sobie zaczniemy? Powiedzmy, że A to jest A jeden, żeby to sobie uprościć, czyli A plus R to jest A dwa i analogiczne ruchy wykonujemy aż do y, A sześć. Teraz wiemy, że średnia tych sześciu wyrazów to jest szesnaście. Także od razu y, zamieńmy je na taką postać i zapiszmy, że to jest równe szesnaście. To jest sześć A, R-ów jest piętnaście. To po podzieleniu na sześć jest równe, ile tam było? szesnaście. Ok, zamieńmy sobie, ponieważ wiemy, że R jest równy minus cztery, to po prostu wykonajmy to mnożenie. Czyli sześć a minus sześćdziesiąt R na sześć to szesnaście. Widzimy, że elegancko się będzie to dzieliło, czyli A minus, o, przepraszam, dziesięć, dziesięć R, o już nawet nie R, tutaj to, przepraszam, wariacie, właśnie z treningu sobie wróciłem. <laughs> No, ale przenosimy stronami dziesiątkę o tam, czyli będzie zmiana znaku i wiemy, że A to jest dwadzieścia sześć. Teraz nam każą obliczyć liczbę k, dla której A K czterdzieści siedem jest równe minus siedemdziesiąt osiem. No to mamy wzór tutaj w karcie wzorów. O, przyjrzyjcie się mu. Ok, może innym kolorem zrobimy podpunkt D. A N to jest nasze minus siedemdziesiąt osiem. Pierwszy wyraz w ciągu, czyli A jeden to dwadzieścia sześć plus N, ale w naszym przypadku to jest K. K minus jeden i razy minus cztery. To teraz zgodnie z kolejnością trzeba wykonać to mnożenie.
Czyli w zasadzie tutaj będzie od razu minus. Minus cztery k plus cztery. To razem będzie trzydzieści. A, czyli łącznie z tym to będzie minus sto osiem, a k to jest dwadzieścia siedem. No wystarczy, że podzielimy to sobie przez minus jeden i potem przez cztery i to jest nasza odpowiedź. Dzięki za dziś. Trening zrobiony, dzień zaliczony. Nie poddawajcie się i lećcie po swoje.